Witam Państwa serdecznie. Pomidory to warzywa bardzo lubiane i chętnie uprawiane w ogrodzie, ale niestety to rośliny podatne na choroby grzybowe i nie tylko. Warto poznać naturalne metody zapobiegające chorobom. Pozwalają nam one skutecznie dbać o uprawę tych cennych warzyw i zapewniają nam zdrową żywność. Dzisiaj powiem o trzech ekologicznych sposobach ochrony pomidorów. Zachęcam do wysłuchania. Pierwszym cennym składnikiem na opryski jest skrzyp. Zawiera bardzo cenne składniki, takie jak potas, fosfor, żelazo oraz krzem, który działa wzmacniająco na pomidory. Dzięki opryskom ze skrzypu stają się one odporne na różne choroby, zwłaszcza na grzybowe, na przykład na zarazę ziemniaczaną. Jak go przygotować? No, musimy znaleźć takie miejsce, gdzie będzie rósł w dość sporej ilości. Takiego gotowego ziela będziemy potrzebować około kilograma. Suszu gdzieś koło 200 gram. Ja tak zrywam takie dwie duże garście. W sumie to nie wiem, czy tu akurat jest kilogram, ale z takiej ilości, z dwóch garści przygotowuję preparat i jest on skuteczny, tak orientacyjnie. A więc zebrany materiał, zebrane ziele zalewamy 10 litrami wody, odstawiamy na 24 godziny. Po tych 24 godzinach gotujemy 30 minut, a po wystudzeniu rozcieńczamy 1 do 3, czyli jedna część przygotowanego przez nas preparatu i 3 części wody. W sprzedaży są dostępne gotowe preparaty ze skrzypem, więc gdy nie mamy dostępu do tej rośliny, to myślę, że sklepy ogrodnicze chętnie nas wspomogą. Oprysk ze skrzypu stosujemy głównie zapobiegawczo, najlepiej raz w tygodniu.
O swoje pomidory możemy też dbać, używając czosnku. Czosnek, znany jako antybiotyk, jest pomocny przy zwalczaniu chorób bakteryjnych, grzybowych, wirusowych. Możemy też go wykorzystać, gdy na naszych pomidorach pojawią się mszyce. Opryski z czosnku stosujemy zapobiegawczo i do zwalczania chorób. O proszę, jak się wciął w kadr. Czosnek możemy przygotować na dwa sposoby. Możemy zrobić z niego wyciąg. 200 gram czosnku, to tak gdzieś 20 ząbków, albo tak też, to tak orientacyjnie wszystko. 3-4 główki, zależy jakie to są główki. Możemy go zetrzeć lub przecisnąć przez praskę, zalać 10 litrami wody, odstawić na 24 godziny, po czym przecedzić, przelać do opryskiwacza i od razu wykorzystać. Nie zostawiamy na kolejny dzień, gdyż może zepsuć się i stracić swoje właściwości. Kolejny sposób to przygotowanie wywaru. Wszystko w zasadzie robimy tak samo, czyli 200 gram czosnku zalewamy 10 litrami wody, odstawiamy na 24 godziny, ale po tych 24 godzinach w tym wypadku jeszcze gotujemy 20 minut. Studzimy i przecedzamy i możemy wykonać oprysk. Tak przygotowaną substancję możemy przechowywać nawet przez kilka tygodni, nawet do 2 miesięcy. Ale pamiętajmy, żeby gorący wywar wlać do słoika, od razu zakręcić i odwrócić dnem do góry. Ja w celu ochrony pomidorów stosuję również w swoim ogrodzie drożdże. Są świetne w profilaktyce, ale radzą sobie też, gdy pojawią się objawy chorobowe. Więcej mówię o tym we wcześniejszym filmiku, którego link zamieściłam w opisie. Może tak tylko króciutko powiem, jak go stosować. Jedną kostkę 100-gramową rozpuszczam w 10 litrach wody i pryskam. Opryskuję nią tą substancją pomidory. Lubię stosować tą metodę, gdyż jest szybka w przygotowaniu, a zwykle brakuje czasu, to <laughs> dlatego najczęściej z niej korzystam.
Naturalne opryski będą skuteczne, gdy będziemy wykonywać je regularnie, najlepiej raz w tygodniu. Opryskujemy dokładnie całą roślinę, pamiętając również o dolnej części liści. No, takie domowe preparaty mają wiele zalet. Nie obciążają naszego budżetu. Są proste w przygotowaniu. Poza tym nie musimy się obawiać, że zaszkodzimy naszym pomidorom zbyt intensywnym opryskaniem. Który z oprysków jest najbardziej skuteczny? Każdy z nas pewnie będzie miał inne odczucia. Warto poznać wszystkie możliwości i wybrać taką metodę, która będzie dla nas najwygodniejsza i najlepsza. Zachęcam do wypróbowania. Być może stosujecie Państwo inne metody. Zachęcam do podzielenia się swoimi doświadczeniami. Uczmy się od siebie nawzajem. Na pewno każdy z nas odniesie z tego korzyści. Pozdrawiam i życzę powodzenia.